Witam was serdecznie w kolejnej części Zagrajmy z przerywnikiem w Seriousa Sama drugą część. Yy, pamiętacie, uprzednio rozmawialiśmy troszeczkę na temat Tibii, tam wam mówiłem coś tam na temat ogólnie save'ów F T, w grach F P P i w tym, co mi się nie podoba, co mi się podoba. Jak ktoś nie pamięta, to może sobie kuknąć bardzo serdecznie, zachęcam nawet, tam po prawej stronie w ostatnich tych, yy, w polecanych ogólnie, czy ulubionych, czy nie pamiętam, jak się to nazywało. Pek, pek, kurwa. Pek, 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 pek. Ej. No właśnie, no to co wam mogę powiedzieć, że właśnie było tak, że, że tak o tym właśnie mówiłem, tam jak chcecie, to po prawej stronie właśnie możecie zobaczyć te poprzednie odcinki. W każdym bądź razie dalej sobie przechodzimy z Seriousa Sama, już mi się minutka nagrywa. Rozwalamy te durne helikoptery, których w ogóle nie umiem trafić, ja jebie. Yy, giniesz, kurwa, szmato. No tutaj mamy jeszcze tego jednego mopka na tych kurwa kółeczkach do zajebanych. O, już mamy po śmigłowcu, dobra, to się możemy zająć tymi na gruncie. Całe szczęście. Pyk, kurwa go. Jeb, działo rozwaliłem, bez sensu. Pyk, kurwa. No i całe szczęście, że właśnie ten... Że Serious Sam jest taki, jaki jest, czyli że jest właśnie takim zajebistym, niezależnym shooterkiem. Takim kurwa, no grą z klimatem, to jest gra, która się wyróżnia wśród innych gier. Bo na przykład osobiście, poza tytułem, naprawdę, ale to wam z ręką na sercu powiem, osobiście poza tytułem nie widzę żadnej zasranej różnicy a propos yy, Call of Duty i Medal of Honor. Poza nazwą, naprawdę. Ludzie, no, święci. No nie ma, no nie ma, nie istnieje. Przejedziemy Simbę. Nie, nie przejedziemy go, kurwa. Nie ma, kurwa, różnicy. No. Pek, pek, kurwa. Co to, kurwa? Się nas spierdoliło. Wzięło się wszystko, kurwa, zbotowało, zbotowało, kurwa, steleportowało i myślę, że co? Pyk go, kurwa. Wziąłem go, przejechałem. Ja jebie. Fajny jest ten statek, bo można przejeżdżać ludzi. Znaczy ludzi, mopki. Jeb po drzewie. Jeb, nie ma drzewa, kurwa. Jestem ciekawy, co by Witchaven powiedział, jakby wpadł, raczej wsiadł w to coś. Jeb się wyjebałem. Ja pierdolę. No, no, no. Dobra, idziemy sobie dalej jeszcze. Spatrolujmy tą okolicę, poszukajmy czegoś, co jest dla nas przydatne. Chociaż wydaje mi się, wydaje mi się, moi drodzy, że nic tutaj szczególnego nie ma.
Nic tu szczególnego już nie ma. Tu jeszcze mamy dwa kuferki. Pyk, pyk. Tu jeszcze mamy trzy kuferki, pyk, pyk i dwa stateczki, pyk, pyk. Ale jednym stateczkiem żeśmy sobie poradzili. Jeb po drzewie. Pyk, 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 wszystko. To się rozjebać, da się rozjebać, no przecież, patrzcie. Ha, fajna gra. Fajna gra, polecam. Polecam wam, wam ją wszystkim ze szczerym sercem. No i pierdolmy ten stateczek. Pyk, kurwa, tak sobie zrobimy. Tu sobie podjedziemy. No jeszcze nie wjadę. Mmm, jaka lipa. Trudno. Zróbmy sobie save'ik tutaj. W ogóle nie jadłem jeszcze śniadania. Jest lipa trochę. Czuję, że już mi burczy w brzuchu. Pójdźmy sobie w lewo. Z racji, że jestem mańkutem, to pójdźmy sobie w lewo. Zawsze wybieram lewą stronę. Bo jest śmieszniejsza. Z drugiej strony, z drugiej strony i tak bym tutaj nic nie stracił, szczerze powiedziawszy, bo to jest to samo, dobra. Teraz mamy jakiś rozpierdol pewnie. No, duża arenka, no będzie się kurwa dziać. Wezmę sobie tak i będziemy strzelać. Będziemy zabijać. <laughs> Pięknie. To jest pięknie, kurwa, pięknie. Cztery minutki nagrywam. Sympatycznie. No już jest rozpierdol. Patrzcie, kurwa, pięknie. Dobra, wyłożył się. A tam co? Co to kurwa jest? Pyk! Pyk, kurwa! Pyk! Pyk! Jeb się do mnie dojebał. Oni rzucają tym gównem, patrzcie. Mi się wydaje, że to będzie u nich lepsze trochę. Dobra, pozamiatany. Rzucają tymi piłkami, kurwa. Jebani. Jak oni się nazywali fachowo? Nie pamiętam. Ta gra to jest futbol amerykański. No to futboliści, tak? Tak by to chyba było. Jeb, taką piłką, kurwa, dostać. Nie, ogólnie nie polecam. Nie polecam wam dostawać taką piłką. Trup, kurwa? Trup. Dobra.
Już wcześniej miałem to zrobić, trochę zmuliłem ten moment, bo żeśmy stracili armorka, który trochę nam dał. No ale jakoś w miarę się trzymamy, jest to sto dziesięć H P, to jest jednak taki wynik jeszcze. No jeszcze gdzieś tam spoko, nie? Spoko, w każdym razie spoko. O nie, kurwa, tam jest serious damage, a ja się tak pierdoliłem, traciłem amunicję, ja jebie. Bez sensu. Coś tu jest? Armorek? Cudownie. O kurwa. Witchaven, kurwa. Nie masz ze mną szans, człowieku. Tam następny Witchaven. Jego kurwa, noga, ręka na suficie. No nie, no nie, no. Słabi jesteście, to ja wam powiem. Tam już się coś pojawia i coś już do mnie zapierdala. Kulka, kurwa. Weźmy sobie serious damage i już będziemy napierdalać teraz, kurwa! Patrzcie, jak mi wyskoczyła. Możemy się pobawić, nie? Patrzcie, pyk. I teraz dawać mi tylko dużo mobów, dawać mi dużo mobów, no. Pyk. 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 Pyk, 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 kurwa, pieski. Pyk. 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 Pyk, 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 pyk. Chuj wam w dupę. Kurwa mać. No, jedna rakieta już po nim, patrzcie. Pyk, pyk. Pieseczki, pyk. Chuj wam w dupę. <laughs> No i co tu jeszcze? Co tu jeszcze? No nic, Serious Damage się kończy, panowie i panie, moi drodzy. Serious Damage się kończy, idziemy sobie teraz, yy, że tak powiem, poszukać jeszcze jakichś suplementów, które będą ułatwiły sprawę i byt w tej gierce. Póki co, no jestem taki średnio ogołocony, mam dziewięćdziesiąt osiem health'a i trzydzieści siedem arma. No i co? Tam żeśmy coś pozostawiali, dobra. Ej, swoją drogą, powiem wam szczerze, tak z, szczerze, szczerze, szczerze. No, kuferek, fajnie, tu. Że powiem wam szczerze, że mnie troszeczkę rajcują gry właśnie tego typu, w takim klimacie właśnie, gdzie jakby to powiedzieć z ręką na sercu, sytuacja wygląda w ten sposób, idziemy sobie przed siebie, że sytuacja wygląda w ten sposób, iż yy, jest taki klimat, że chodzisz sobie z bronią, strzelasz po właśnie takich terenach starożytnych Majów, dżunglach, jakichś tego typu rzeczach, to jest zajebisty klimat, po prostu uwielbiam go, uwielbiam go. Na PlayStation jeden bodajże był kiedyś taki tytuł, nazywał się X Q, X-Hume chyba, czy potem jakoś Power Slave też bodajże, to był jeszcze drugi tytuł tej, tej gierki. Robimy sobie save'ik. Jakiś właśnie... Kurwa mać, ja się nadziałem na paliki. Właśnie nazywał się jakiś Power Slave, czy jakieś inne kurwa gówno. W każdym razie... Kurwa mać.
Gra była dość śmieszna. No, znaczy śmieszna. Ja jebie. Zrobię sobie tego loada, bo tak nie może być. Pyk, pyk. A w ogóle jakaś woda na dole. No i właśnie ten cały Exhume był taki dość lightowy. Pamiętam, jak miałem, znaczy nie miałem P S jeden, ale moja ciotka miała właśnie P S jeden i bardzo lubiła sobie szpilać w gry. Pozdro dla mojej ciotki, możecie ją pozdrowić, jest zajebista. Właśnie grała sobie w różne gierki. Grała sobie właśnie, moi drodzy, w różne gry, nawet grała sobie, z tego co pamiętam, save game zrobimy sobie. Yy, grała właśnie w Residenty, grała też w Quake'a chyba nawet i pamiętam, grała w taką gierkę, gdzie się chodziło z pistoletem. Troszeczkę jak Doom wyglądała. Latało się z pistoletem po takich terenach starożytnych Majów. No i to było jednym słowem zajebiste. Taki fajny klimacik, pamiętam, Anki się, znaczy Ankhny się zbierało chyba, jakoś tak się nazywa dziwnie, Ankh, jakoś tak. Kurwa, rakiety już lecą. Pyk, jak ile tego jest, ja jebie. No, kurwa. Szmata. Wyjebane mam na ciebie. Kurwa, mnie denerwuje to. Już porobione? siedemdziesiąt cztery H P. No średnio to wygląda. Na całe szczęście, że mam jeszcze snajpę. O, pik, pyk. Jeszcze coś? Jeszcze macie jakiś problem do mnie, kurwa? Macie jakiś problem, panowie? No. Z czymś się dogadali. Będzie był ciężki wpierdol, kurwa. Yeah. Jak patrzę na czas, już mnie trochę nagli chyba. Moi drodzy, moje drogie ludziki. Ym, zrobimy sobie chyba save'ik za chwilkę i chyba się z wami pożegnam. I będę was musiał zaprosić do kolejnej części. Kurwa, wiedziałem, ja pierdolę. Jebany psiry. Dobrze, że mam tego ammo trochę, kurwa. I do mnie strzela znowu.
Już, już. Stój, pysk, kurwo. Dobra. W każdym razie, no, chyba się będę musiał z wami pożegnać już. Tak sobie teraz myślę, uświadomiłem. I zaprosić was do kolejnej części. No dalej przemierzamy tą Amazonię, czy to jest, nie wiem co to jest, jakaś Simba, coś tam, jakieś katakumby simbowe. Swoją drogą, jak sobie myślę, co by było, gdyby druga wojna światowa miała miejsce w takich, znaczy na takich terenach, gdyby w Europie były takie tereny i w ogóle hitlerowcy. W ogóle zrobić taką grę w klimacie Seriousa Sama, gdzie się chodzi zabija hitlerowców, kurwa, w katakumbach. W katakumbach, w takich dziwnych majowskich, kurwa, rzeczach. To by było śmieszne trochę. No, to się zaczyna dziać. Widzicie, już mamy suple i będzie jakaś akcja. Będzie jakaś akcja, szamanek tam wyszedł naprzeciw. To trzymajcie się, moi drodzy. I zapraszam was do kolejnej części Seriousa Sama z przerywnikiem. Trzymajcie się, pa, na razie.